Rozpoczynamy siew nasion i nie zawsze osiągamy sukces. Bywa różnie. Siew nasion, gdzie popełniliśmy błąd. Nie ma wielu bardziej ekscytujących rzeczy od nadziei zawartej w garści nasion i nie ma nic bardziej frustrującego niż ich niezdolność do kiełkowania. Jeszcze gorzej jest patrzeć, jak pojawiają się cenne sadzonki tylko po to, aby zobaczyć, że nie rosną lub usychają i często nawet umierają. Dlaczego nasze nasiona nie wykiełkowały? Istnieje wiele powodów, dla których nasiona nie kiełkują, ale nie zawsze jest to ich wina. Aby uzyskać udane kiełkowanie, nasiona muszą spełniać kilka wymagań. Należą do nich woda, tlen, temperatura i prawidłowy poziom światła. Kiedy wiemy, jaka może być przyczyna naszego niepowodzenia, w przyszłości możemy jej łatwo uniknąć. Nasiona były stare, było za gorąco lub za zimno, gleba była za bardzo mokra lub za bardzo sucha, nasiona zostały zasiane na niewłaściwej głębokości, o tym zresztą mówiłam Państwu kilka dni temu. Link do filmiku w komentarzu. Nasiona wymagają specjalnej obróbki albo po prostu zostały zjedzone, na przykład przez myszy, nornice i ptaki. W najbliższych dniach po kolei omówię każdy z tych problemów.